Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, kolejny jakiś mini wałek bukmacherów, tak zwanych dziadów. Yy, szykowałem wam typa i czaiłem się na jakiś handicap fajny, żeby na live'ie zagrać, bo informacje przedmeczowe yy, mówiły o tym, że tu będzie po prostu demolka. Yy, Wisła Kraków kobiety kontra Enea Gorzów Wielkopolski kobiety, Polska Liga Koszykówki. Słuchajcie, i na S T S-ie czaiłem się na ten mecz, zgodnie z planem ruszył o dwunastej trzydzieści. Słuchajcie, yy, zaczęło się no tak jak miało się zacząć, po prostu się zaczęła demolka. Tam było bodajże szesnaście sześć chyba w pewnym momencie yy, i, i tak sobie pomyślałem, poczekam jeszcze chwilkę i za chwilę wrzucę wam typa na, na jakiś handicap z minus tam piętnaście czy coś, były kursy po jeden osiemdziesiąt. Pomyślałem, że fajny, fajny typ, żeby wygrać kasę. Słuchajcie, zdążyłem pójść do, do pokoju, yy, zawiesić żonie kwiatka, że tak powiem, wywiercić dziurę w ścianie. Zajęło mi to pewnie ze trzy minuty. Wracam, chciałem wam puścić tego typa, patrzę, a S T S wycofał, słuchajcie, ten mecz z oferty w ogóle. Nie ma go na live'ie, jak widzicie w tej chwili. Ma wybrane zakłady live. Nie ma w ogóle tego meczu, tej koszykówki. Sprawdzam sobie szybko na B C A P I, co się dzieje. No i dzieje się jak widzicie, pięćdziesiąt sześć dwadzieścia jeden, no po prostu demolka totalna, także ten handicap z piętnaście to by nam wszedł pewnie, jak to się mówi, wiecie jak. No i to mnie troszeczkę, powiem wam szczerze, zaskoczyło, bo pierwszy raz się spotykam z czymś takim, naprawdę. Rzadko grałem, co prawda też live'y, ale no ale właśnie, że oni nagle usuwają mecz, no to po raz kolejny pokazuje, jak te firmy są przyjazne dla gracza. Jak tylko jest szansa, to o czym mówię od dawna, jak tylko jest szansa wygrać, natychmiast ucinają tą możliwość, ale że mecz, który sami wystawiają na live, zdejmują. Dajcie znać w komentarzach, czy tak się dzieje bardzo często, czy to jest pierwszy raz taki przypadek. Sam jestem ciekaw, co o tym myślicie. Trzymajcie się, pozdrawiam, Robert, cześć, hej.